Lepiej jak słoń niż jak małpa, nie?
No właśnie, chyba nie.
Pajacerka.
<laughs> Chyba do krosa wyglądają.
Oj, umarłem. Jednak nie. Kurwa, dojechał drugi cel.
Daj ci pompę, to może ci pomogę.
Tańczy. Mam dwie.
Ja mam dwa famasy. Proszę nie obserwuj mnie, bo się stresuję.
Jak to jest możliwe, że nie mam pompy w tym budynku, nie?
Patrzę na drugi monitor.
Leży.
Cicho.
No wędka, serio.
Profi tutaj masz dla mnie.
Na jeden mi jakiś menel rzuca.
Czekaj, ja idę po krosa.
Ja nawet wiem, który menel.
Krosa kart.
No jaka pała! Rakietnicę ma, pomóżcie.
No czekaj, bo ja idę po krosa kartę.
Okej.
Typa mam. Chyba.
Ale zjebałeś.
Ale debil z RPG-iem.
No to ten frajer, co mnie robił. Masz go?
Dobra, nie ma. No tak, mam drugiego.
Jeden leży.
A profi strzela w miejscu.
Gdzie ty jesteś?
Nad tobą.
Ale nie, chodzi mi tylko tamten nie żyje, dobra.
Tam typ jest ogólnie obity trochę.
Leży.
Dobra, nie ma.
Wiedziałem, kurwa, wiedziałem, że jest obity.
Profi, ja biorę jego kartę, a ty idź wskrzeszać.
A tu nie ma jeszcze kogoś przypadkiem?
Przypadkiem raczej
Walić, idź wskrzeszać. Dobra, wskrzeszaj.
Profiego przy busie nie ma jeszcze.
Cześć Michał, siemano. Co to jest? TeamSpeak.
Naprawdę. Która walka wam się najbardziej podobała?
Ta, która trwała najdłużej.
Czyli?
Czyli Malczyńskiego. Z tym Adbusterem.
Albo story.
Co ty, jeszcze ktoś się bił 3 minuty. Trzy walki, znaczy 3 walki, 3 rundy.
Kasti i Krycha.
Kasti i Krycha się bili.
No.
No to czy bili się? Krycha to tam w pierdziel zostawał.
<laughs> No właśnie. Dobra, dawajcie do strefy. Macie jakieś leczenie.
Tu apteka leży na środku. Sorry, misklik.
Ma ktoś pompę pożyczyć?
To wy się ognichem leczy.
Ta, ja się ognichem leczyłem.
Dobra.
Na środku masz apteczkę.
Leczę się.
Kurde, amunicję do pompy potrzebuję, bo nie mam.
Dobra, dawajcie do strefy. W drodze na pewno będzie jakieś ammo.
Zamiast dawać do strefy, to powiedz mi, gdzie jest ammo do pompy, kurwa.
No, gdzieś po drodze będzie. Bambol jesteś?
Tu jest RPG.
A pompa?
Pompa jest w budynku jak coś. Albo tu chyba też leżała jakaś. Tam w budynku masz chyba zieloną jeszcze.
Na boisku jest.
Nie chcę mi się iść.
Na boisku jest.
Nie było.
O dobra, ja mam trochę już ammo do tego, do pompy.
Ile masz?
Tyle, że wystarczająco.
Daj ammo do RPG.
No ja mam nawet nieprzeładowaną tą pompę do końca.
To profi masz.
Dzięki.
Daj mi też, bo nie mam.
No ja nie mam już.
No ja mam 3 ammo załadowane tylko, więc wiesz.
A ja podzieliłem.
A ja nawet pompy nie mam.
No teraz to mam 7, wow.
Zostało 5.
To jeszcze do RPG dajcie.
Masz jeszcze. Masz do RPG i masz do pompy jeszcze dwa. Masz krosik tego jeszcze.
O, donate.
Gdzie? Ja nic nie słyszę.
Cross ma streama.
Pewnie, że tak.
<laughs> O, lepsza skrzyneczka. Kurde. Co ty mi dasz? Wow, co tak pierdolnęło?
Twoja stara spada z łóżka.
<laughs>
<laughs>
Cześć profesor, siemanko. Cześć mamomin,
O kurde.
Tak nic się nie da.
siemano.
Ale nikt we mnie nie strzela.
No a gdzie ty jesteś?
No właśnie.
Naprawdę tam jesteś. A skąd do ciebie strzelają?
Daj rakiety.
Mam rakietnicę fioletową też.
Ze słonych.
A. Ja też.
Ze słonych dużo mi to mówi, wiesz?
No ze słonych, tam. Trzech
No to
Gdzie?
typów jest w domku.
wjazd w nich.
Dobra.
Uwaga na krzaki.
A wy macie bronię? Chociaż?
No my mamy.
Bo ja nie mam.
Nie, no z mele biegniemy tylko.
To czemu nic nie zebrałeś?
Znaczy, Famasa mam tylko.
To co
No to nie masz w sumie broni.
Tam chłopie leżały 3 pompy.
mówisz, że nic nie masz? Gdzie ten gościu?
Tam były.
O, najdy leżą. Biorę je.
Dalej nie o. Gdzie?
To chyba jeden.
Jeden leży. To są boty, a nie goście.
Drugi leży. Nie.
No jak nie?
Moje najdy. O, on się odbił. Ja pierdolę, ała! A.
No wy mi powiecie, że to nie są boty.
Wow, strefa.
To były boty.
No tak jak ja i co?
No raczej.
Czy net?
Nie mój.
Mój też nie.
O, drop tam spada. Musiałbym otworzyć ze 3 jeszcze. To idę.
No to dawaj. Kewy ma bombolek.
O. Daj mi bandaża. Jednego kewa mi daj.
Rosik, ja to z tego dropu bym kewa dużego przygarnął, wiesz?
To ja ci go dam, no tylko ja chcę go otworzyć.
I pompę lepszą, jakby była automatyczna.
A ja chcę leczenie jakieś.
A no, jak nie będzie automatyczna, to moja.
Ja chcę skara. Jak będzie jakieś leczenie. W sensie HP leczenie.
No to ja mam 3 apteczki. Trzymaj.
Super, że mówisz.
No mówię właśnie.
No mówił.
Tam ryba skakała, czy kuźwa to koleś skakał?
<clears throat> To ja skaczę.
Pływa.
<laughs> RPG fioletowy.
Już nie ma. Da ktoś ammo do RPG?
Biorę kewę. Nie, no każdy ma RPG.
No właśnie.
Serio?
Ja mam RPG, Cross ma RPG i ty masz RPG, nie?
Ja mam 8, ja mam 8. Daj.
Mineku, to daj trochę.
Ja mam awkę, ja mam 8.
Daj trochę rakiet. Ale ładnie ten RPG. Ej, to będzie rozpierducha na koniec gry, jak przetrwamy do końca.
Coś czuję, że dostaniemy od własnych RPGów, się zabijemy.
Ja tak zawsze robię.
To lepiej oddaj mi tego RPG, nie?
Chodź, idziemy do tego drugiego dropa jeszcze.
Typy są.
O, tam jakiś fight był.
No bo RPG leciał.
Dobra tam. Olej, chodźcie do tego, ale my nie zdążymy tam dojść, nie?
Ale gdzie?
To nie, to poczekamy na następny. Pójdziemy na górę.
Ile wy macie maców?
800, 300, 140.
A ja mam
200, 100, 200.
No ale ja sobie farmię cały czas, nie?
300, 100.
Krosi krzaki tu są.
No już idę wchodzić.
Ej, dawajcie kampy się w krzakach.
No w końcu to pierwszy sezon jest, no to dawajcie.
Gdzie są krzaki? Co ty kłamiesz?
No rozwaliłem już.
O, tam.
A ja idę na most. Chyba, albo nie wiem. To dwie skrzynki takie bogate, które mają.
Ja widzę trzy.
Tam są dwie.
Tu jest trzecia.
Fajnie, że się rozdzieliliśmy.
No fajnie.
A bo tam poszliście, dobra, ci. Dlaczego nic nie mówiliście? No.
No drop. Tylko że on w strefie jest czy poza?
No, kilometr dalej. W strefie, no ale to...
Tak na pograniczu.
Nie, on jest poza strefą.
Ale to musisz jeden w grze otworzyć, a nie wszystkie trzy na raz.
A no w sumie faktycznie.
Kogo wy strzelacie?
Bandażownica spadła na dół.
No, leżownica i famas zielony.
Chodźcie na drugą stronę, bo tam goście idą.
Trolka!
Ty kurwo. No strzelają właśnie, dobra, kurwa.
No dostał 26
No ja też.
No ej, debilu!
razy. Czy wy się zrzuciliście?
Wcale nie zrzucił mnie Neku.
Nie, to... No jak? Jak przecież ty byłeś przede mną ohoho.
No wcale nie dostałem od jednego z nich.
Gościu mi cały strzelił albo typy.
Dobra, chodź ze mną, ty głąbie.
No ja umrę, zanim dojadę do ciebie, kurwa, nie? No prawie.
Po kewie tamten.
Wal RPG.
Dostał po kewie jest inny.
No i kurwa, z boku dostałem ze snajpy. Ja pierdolę. Tutaj.
Podnoszę krosa.
To tam dwóch jest.
Wymienił to. Zniszcz to Neku i jeszcze... A dobra, podnoś.
Podnoś, podnoś, podnoś.
Podnoszę budę.
Idzie koleś tam. Nad nami teraz. On to wymieni znowu.
Nie no, ja trzymam.
Dobra, puść, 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 puść. A kurwa dał.
Zedytuj z powrotem to.
Bo nie mogę.
Kurwa!
Ja pierdolę, czy wy naprawdę nie macie cofnięcia edita z powrotem pod kółkiem jeszcze?
Mam tylko zedytował ścianę znowu, kurwa.
Ej.
Bany baran. Podnieś tą kartę.
Tylko nie jebnij tego RPGa w twarz.
Dobra, cicho tam.
A fioletowy RPG. Jak miło.
No buduj!
Leży.
Dobra.
Dobrze, że kurwa zedytowałeś teraz, nie, a nie przedtem.
<laughs>
<laughs>
Na górce tej, co byliście tyrolką, macie jeszcze ognicho na pewno.
A apteczka?
Nie wiem. Na pewno tam macie ognicho, ale to zaraz będzie strefa.
A ja szukam jakiejś lepszej pompy niż szybka.
Koleś tu tańczy gdzieś.
No i jeszcze typy łódką. No. Szybka jest najlepsza w tym momencie, jak coś.
Łódka.
O kurwa.
Co zrobił chłop?
Jeszcze inni kurwa na tej górce są teraz.
A to są boty!
Leży.
To są boty. A, czyli taki ja na przykład.
Pode mną.
No nie wiem, czy to boty.
No może jednak nie. A gdzie oni są w ogóle?
Ty suko. Kurwa.
Ty, zabiłem kogoś! Ej, no to są boty. Niegroźne boty.
Zostało 6, apteka.
No właśnie ja ją chcę.
Zauważyłem. Ja też chcę. <laughs>
Ale to są niegroźne boty, chłopaki. O, ale ci to już nie są niegroźne.
Goście idą. Z S typy idą.
Tutaj, z tej strony.
Mam maców jakby.
Ktoś mi RPG podpierdolił.
No mam 70 maców, nie?
Tak.
50 maców mam, genialnie.
Pod nami cały czas ktoś jest.
No to fajny RPG, zajebisty.
Dajcie Bambolkowi trochę maców, bo wy macie 3000, a on ma.
Ała!
A ja mam 50.
Tu masz cegłę.
Cross plecy, czy to nie? Czy to nasi biegają?
Dobra, Neku.
To masz cegłę, to znaczy gdzie?
Koło mnie?
A no w sumie logiczne.
No, trochę tak.
Gdzie oni są?
Cross ma 3 apteczki, ej, idźcie do Crossa.
Profi, patrz!
No.
50 kamienia leżało. Magic.
Macie apteczki dwie.
O kurde.
Leży.
115 do...
Co za debil.
Nice. Zostało dwóch.
Wysadził się.
Tu jest jeszcze kolejna apteczka. Nie to.
Ej, wyleczcie się i idźcie do strefy, ej, szybko.
A, strefa jest. Faktycznie.
Dobra, ona jest wolna.
Ej, został nam dwóch typa.
Będą w krzaku siedzieć. O, już strzelał z górki.
Zostało wam dwóch kolesi.
Kurde, ja nie wiem, w dupie z tym.
Na górce są. Tam jest jeden.
Schodzą, schodzą. Zeszli.
Ma ktoś pożyczyć matce?
Uważajcie. Ja mam dużo mega.
Masz połowę.
Neko ma 3000.
A no to dobra, to spierdalaj, oddaj to.
<laughs>
No, teraz to ja mogę...
Do strefy idźcie, bo nadal nie
Uważaj, zeszli.
Tutaj.
jesteście. Są już przy was, przy tym.
No to był celny strzał. Dawajcie ich RPG-ami.
33 mniej jeden.
Minus 100.
Wal RPG-ami cały czas dwie osoby, bo wy macie we dwójkę chyba, czy nie?
No i cross, na co?
Jeden ma 0. Oni, jeden nie ma kewa w ogóle. Drugi też w sumie chyba. Tutaj,
Leży.
Oni mają loa.
o, jeden leży. No i ostatni został tutaj.
No i loa ma.
Leży, ładnie.
Nice.
Pierwsza runda dzisiaj win, jak ładnie. Kurde, nawet się edytować nie umiem.
Ile kili mieliście?
23 mieliśmy łącznie. Ja miałem 8, Neku miał 8, Cross miał 4, Bambolek miał 3.
Ładnie.
Wow!